Dlaczego ona nie świeci? Muszę zadzwonić do swoich elfów. Panie Marku, Pani Agnieszko, ile jest potraw na wigilijnym stole?
dwanaście.
A, dobra. Czyli dobrze pamiętałem. Dobra, no na razie. O, o Rudolfie, ale zamieszanie. Ale spokojnie, ja to ogarnę. Słuchajcie, to jest czapka, to jest czapka na miarę naszych możliwości. Ale zobaczcie, to jest bardzo poważna sprawa.
Konkurs na świąteczną kartkę. Hmm. Pomysł świetny. Kartka też dobra, ale w przyszłym roku to ja wygram. Nie, muszą być elementy Bożego Narodzenia. Ja to wygram, nie ma wyjścia. Żółty kolor jest, dobra, będzie gwiazda.
Chyba nie ma wójta.
Dziewczyny, to nasza szansa.
Chodź, zrobimy mu niespodziankę. Na paluszek, na paluszek.
Bladziutka.
Niekompletna.
Jeden zestaw lamp.
Jeden zestaw.
To za mało.
Też tak uważam. Dziewczyny, misja wykonana.
Ho, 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 nowa dostawa dokumentów.
Piotrze, widzę, że naprawdę wierzysz w świętego Mikołaja.
W naszym urzędzie na pewno nikt rózgi nie dostanie.
Aha, na pewno.
Ile mamy tych elfów?
czterdzieści osiem.
czterdzieści osiem plus dziesięć reniferów.
dziesięć reniferów.
Y Wójt rozmawiał z Mikołajem. Mamy zatrudnić więcej elfów. Ile mamy pieniędzy łącznie?
czterdzieści osiem tysięcy.
czterdzieści osiem tysięcy. Ale to jest za dużo. W tamtym roku było mniej.
Ale renifery i elfy robią super robotę. To może jakaś premia.
Mamy to, zgadza się.
Choinko ma, choinko ma, jak śliczne masz gałązki. Choinko ma, choinko ma, jak śliczne masz gałązki.
Halo, Urząd Gminy Zbuczyn, słucham. Halo, tak naprawdę to jest Urząd Mikołajkowy.
Drodzy mieszkańcy gminy Zbuczyn i przyjaciele naszego samorządu, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzymy Wam pokoju w sercu, radości i odrobiny szaleństwa. Bo przecież życie bez świątecznego zamieszania byłoby nudne.
Wesołych świąt Bożego Narodzenia!
I dużo dobra w nowym roku. Czekaj, to będę szedł.
Nikogo nie ma. To może uświęć. Co to miało być?
Replay, replay.
Jeszcze raz. Drodzy mieszkańcy... Już?
Kamera poszła i akcja.
Wesołych świąt!